Witamy wszystkich bardzo serdecznie na naszych wieczornych modlitwach. Kończymy tymi modlitwami pierwszy dzień naszych rekolekcji. Choć jak wiemy, te prawdziwe rekolekcje trwają już no, ponad trzy tygodnie. Rekolekcje naszego odosobnienia, naszej pustyni. I może to jest właśnie ten czas, kiedy rzeczywiście ta pustynia ma nam pomóc, aby otworzyć nasze serca na obecność Bożą. Czasami niedostrzegalną, czasami zapomnianą, czasami jakąś właśnie taką nieobecną. A przecież Pan Bóg jest w naszym życiu i to bardzo konkretnie. Dzisiaj, kochani, patrzymy na grupę ukrzyżowania, na nasz ołtarz. Jest to piękny element naszego ołtarza w Bridgeport. Krzyż Pana Jezusa i grupa ukrzyżowania, czyli Matka Najświętsza, Maria Magdalena i Święty Jan. Patrzymy na ten krzyż i widzimy w tym krzyżu nasze życie, naszą drogę. Prosząc Pana Boga, aby, aby nas przyjął do siebie, aby przyszedł do nas tak całkiem osobiście. Pomódlmy się na początku dziś modlitwą, która jest bardzo piękna, bardzo prosta. Myślę, że bardzo szybko się jej nauczymy. Jest to modlitwa Dobrego Łotra. Panie, pamiętaj, kiedy na mnie, kiedy wejdziesz do swego królestwa.
Jest ona po angielsku, ale wszyscy znamy angielski, więc nie będzie problemu zaśpiewać to wspólnie. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Niech to będzie nasza modlitwa, która rozpocznie to skupienie wieczorne. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Panie Jezu, prosimy Cię, abyś pamiętał o nas, kiedy wejdziesz do swego królestwa, abyś otworzył swoje serce pełne miłosierdzia dla nas. Dla nas, którzy prosimy o Twoje łaski i prosimy, abyś nas przyjął. Jesus, remember me when you come into your kingdom. Jesus, remember me when you come into your kingdom.
Kochani, zawierzamy czas naszych rekolekcji i Wielki Tydzień Panu Jezusowi, którego dziś namaściła w Betanii Maria. Prosimy, aby udzielił nam wszelkich łask, ponieważ On jest namaszczony, On jest Bożym Pomazańcem, On jest Zbawicielem. Trwamy, kochani, w skupieniu razem ze świętym Antonim, który prowadzi nas przez te rekolekcje, ukazując nam, jak ważne jest nasze przebaczenie. I dobrze wiemy, moi drodzy, jak wiele problemów z tym mamy. Jak trudno jest przebaczyć naszym wrogom, albo i tym, którzy, których nazwaliśmy naszymi wrogami. Prośmy zatem, aby Pan Bóg sprawił, że będziemy tak jak Pan Jezus, jak nasz Zbawiciel, aby nasze serca stały się na wzór Jego serca. Niech ta modlitwa, która w sposób szczególny towarzyszy nam teraz od kilku dni, będzie modlitwą naszych rekolekcji. Panie, spraw, by me serce stało się sercem Twoim. Święty Antoni w niezwykle pięknych słowach, które jutro usłyszymy w katechezie, zachęca nas, abyśmy poszli do serca Jezusowego, abyśmy poszli do krynicy łask i tam przedstawili wszystkie nasze modlitwy. Niech święty Antoni, który prowadzi nas przez ten czas rekolekcji, niech on ukaże nam tą czystość białej lilii, tą bliskość Pana Jezusa. Wołamy ze świętym Antonim i z wszystkimi świętymi, z Matką Najświętszą, z Michałem Archaniołem. Panie, spraw, by me serce stało się sercem Twoim. Panie, spraw, by me serce stało się sercem Twoim. Panie, spraw, by me serce stało się sercem Twoim. Panie, spraw, by me serce stało się sercem Twoim. Panie, Spraw, by me serce stało się sercem Twoim. Bym był cichy i pokorny jak Ty, abym znalazł ukojenie dla duszy mojej. Panie, spraw, by me serce stało się sercem Twoim. Panie, spraw, by me serce stało się sercem Twoim. Bym był cichy i pokorny jak Ty, abym znalazł ukojenie dla duszy mojej. Panie, spraw, by me serce stało się sercem Twoim. Panie, spraw, by me serce stało się sercem Twoim. Tak, Panie, o to Cię prosimy, abyś przemieniał nasze serca na wzór Twojego serca, umęczonego, przebitego włócznią, dla nieprawości naszych startego, ale serca pełnego miłości, pełnego miłosierdzia, serca, które jest źródłem wszelkiej pociechy, serca, które jest krynicą wszelkich łask. Prosimy Cię, Panie Jezu, o to, abyś otworzył dla nas krynicę łask w swoim sercu, abyś stał się naszym Panem i Zbawicielem, bo już Nim jesteś. I Panie, prosimy Cię zatem, otwórz nasze serca na Twoją obecność. Niech te rekolekcje, niech ten czas, niech cały ten wielki tydzień będzie dla nas wielkim spotkaniem z Tobą, bo Ty, Panie, jesteś miłością miłosierną. Pomódlmy się, kochani, w intencji wszystkich chorych, cierpiących, w intencji tych wszystkich, którzy proszą nas o modlitwę.
Codziennie spływa do mnie wiele próśb o modlitwę, które noszę w swoich sercach, w swoim sercu i proszę Was również, abyście i Wy ogarnęli te wszystkie intencje Waszą modlitwą. Wpisujecie również swoje intencje. Dziękuję za to. Bądźmy razem teraz zjednoczeni w rozważaniu tajemnicy zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie. Niech ta, która jest pokorną służebnicą Pańską, przewodzi nam i prowadzi nas do Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. O Maryjo bez grzechu pierworodnego poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Królowo Różańca Świętego, Matko Miłosierdzia, Królowo Polski, Królowo Świata,
módl się za nami. módl się za nami. módl się za nami. módl się za nami.
Kochani, teraz odmówimy naszą modlitwę, którą odmawiamy codziennie wieczorem, prosząc o dar zdrowia dla chorych, o siły i błogosławieństwo dla służb medycznych. Prośmy za Nowy Jork, prośmy za wszystkie miejsca, które szczególnie teraz potrzebują naszej modlitwy. Prośmy za naszymi rodzinami, za nami samymi, aby Bóg zechciał nas otoczyć swoją opieką. Ojcze nasz, pełni ufności prosimy Ciebie, aby koronawirus nie siał już więcej zniszczeń i aby udało się jak najszybciej opanować epidemię. Prosimy, abyś przywrócił zdrowie zakażonym i pokój miejscom, do których koronawirus już dotarł. Przyjmij tych, którzy zmarli na skutek tej choroby oraz pociesz ich rodziny. Wspieraj i chroń personel medyczny zwalczający wirus. Inspiruj i błogosław tym, którzy starają się opanować sytuację. Panie Jezu, lekarzu naszych dusz i ciał, czujemy się bezradni w tej sytuacji ogólnoświatowego zagrożenia, ale ufamy Tobie. Prosimy, udziel nam pokoju i zdrowia. Matko Boża, chroń nas i opiekuj się nami i prowadź nas w miłości do Twojego Syna, Jezusa. Amen. Zakończmy nasz dzień, nasz dzień rekolekcyjny kompletą, a więc modlitwą na zakończenie dnia. W łączności z całym Kościołem Świętym odmówmy psalm i prośmy Pana Boga, aby obdarzył nas spokojną nocą i dał nam siły na jutrzejszy dzień. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Zróbmy rachunek sumienia. Przeprośmy Boga za wszystkie grzechy i zaniedbania dzisiejszego dnia. Prośmy o miłosierdzie. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, na modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Chryste, Tyś dniem pełnym blasku, rozpraszasz nocne ciemności. W Tobie początek jest światła i nim obdarzasz wybrany. Teraz więc Ciebie prosimy, byś strzegł nas w mrocznych godzinach, w swoim pokoju zachował i przyniósł ulgę znużonym. Kiedy już sen nas ogarnie, niech serce czuwa przy Tobie, tych, którzy Ciebie miłują, osłaniaj swoją prawicą. Wejrzyj, obrońco nasz Boże, i wrogie oddal zasadzki, kieruj Twoimi wiernymi, boś własną krwią ich odkupił. Chryste, łagodny nasz Królu, niech Ciebie z Ojcem i Duchem wszystko, co żyje, wysławia przez całą wieczność bez końca. Amen. Ty jesteś, Panie, Bogiem łaski i wielkiego miłosierdzia. Nakłoń swego ucha i wysłuchaj mnie, Panie, bo biedny jestem i ubogi.
Strzeż mojej duszy, bo jestem pobożny. Zbaw sługę Twego, który ufa Tobie.
Ty jesteś moim Bogiem, Panie, zmiłuj się nade mną, bo nieustannie wołam do Ciebie.
Uraduj duszę swego sługi, ku Tobie, Panie, wznoszę moją duszę.
Tyś bowiem, Panie, dobry i łaskawy, pełen łaski dla wszystkich, którzy Cię wzywają.
Wysłuchaj, Panie, modlitwę moją i zważ na głos mojej prośby.
W dniu utrapienia wołam do Ciebie, ponieważ Ty mnie wysłuchasz.
Nie ma wśród bogów równego Tobie, Panie, ani Twemu dziełu inne nie dorówna.
Przyjdą wszystkie ludy przez Ciebie stworzone i Tobie, Panie, oddadzą pokłon, będą sławiły Twe imię.
Bo Ty jesteś wielki i czynisz cuda, tylko Ty jesteś Bogiem.
Naucz mnie, Panie, Twej drogi, bym postępował według Twojej prawdy. Nakłoń me serce, by lękało się Twego imienia.
Będę Cię wielbił z całego serca, Panie mój i Boże, i na wieki będę sławił Twoje imię.
Bo wielkie było dla mnie Twoje miłosierdzie, a życie moje wyrwałeś z głębin otchłani.
Boże, pyszni przeciw mnie powstali i zgraja zuchwalców czyha na me życie, a nie mają oni względu na Ciebie.
Ale Tyś, Panie, Bogiem łaski i miłosierdzia, do gniewu nieskory, łagodny i bardzo wierny.
Wejrzyj na mnie i zmiłuj się nade mną, siły swej udziel słudze Twojemu, ocal syna swojej służebnicy.
Daj mi znak dobroci, aby ujrzeli ze wstydem ci, którzy mnie nienawidzą, żeś Ty, Panie, mnie wspomógł i pocieszył.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ty jesteś, Panie, Bogiem łaski i wielkiego miłosierdzia. Z listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Przeznaczył nas Bóg na osiągnięcie zbawienia przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który za nas umarł, abyśmy żywi czy umarli, razem z Nim żyli. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Ty nas odkupiłeś, Panie Boże wierny, powierzam ducha mojego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. W ręce Twoje, Panie, powierzam ducha mojego. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Teraz, o Panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju, według słowa Twojego, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Módlmy się. Wszechmogący Boże, udziel nam pokrzepiającego spoczynku i spraw, aby ziarno naszej dzisiejszej pracy wydało plon w wieczności. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Ave Regina Caelorum, Ave Domina Angelorum, salve radix, salve porta, ex qua mundo lux est orta, gaude Virgo gloriosa, super omnes speciosa, valeo valde decora, et pro nobis Christum exora. Antyfona na cześć Matki Najświętszej kończy nasz dzisiejszy dzień. Jutro, kochani, kolejny dzień naszych rekolekcji. Pochylamy się nad tematem pojednania. Pojednanie z Panem Bogiem, a więc również nasza pokuta. Kochani, zapraszam. Jutro rano, mam nadzieję, jak wszystko dobrze pójdzie, będzie już konferencja do odsłuchania, tak jak i dzisiaj. Daj Boże, żeby już się nic w nocy nie psuło i nikt nie przeszkadzał, żadne uciekające pliki, wyłączające się komputery i inne historie, które się zdarzały dzisiaj cały dzień.
Internety, które nie działają.
Także bardzo Was proszę, abyście otoczyli nasze rekolekcje e, swoją modlitwą, bo widzicie, że no, są niełatwo jest.
Niełatwo.
Rzeczywiście jest bardzo pod górkę.
Potwierdzam.
No, tutaj ksiądz kleryk potwierdza, widział to, co się tu działo dzisiaj.
Widziałem. <laughs>
Także jak zły nie może, to wyłączy internet. No i takie są rzeczy. Ale my się nie damy, kochani, dlatego proszę Was bardzo o modlitwę.
Nie.
Jutro zapraszam na godzinę trzecią P M na popołudnie do kaplicy, albo i nie do kaplicy. Zobaczymy, żeby już nam internet stamtąd nie uciekał. Gdzieś się spotkamy na godzinie miłosierdzia. Jutro odmówimy koronkę do miłosierdzia Bożego i potem przed Najświętszym Sakramentem pochylimy się nad tematem pojednania. A więc poprowadzę Was przez taki rachunek sumienia. Zrobimy wspólnie przed Najświętszym Sakramentem rachunek sumienia, wzbudzając w naszych sercach akt żalu doskonałego, ponieważ nie możemy w tej chwili spotkać się, a więc i również spowiedź w naszym kościele nie jest w tym momencie możliwa.
Będziemy prosić Pana Boga w akcie żalu doskonałego o Jego miłosierdzie. A wieczorem Eucharystia i modlitwy wieczorne. Jeszcze raz bardzo Was proszę o modlitwę i polecam Was wszystkich, polecamy Was Panu Bogu. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.